Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj na kanale recenzja zestawu, który liczy sobie już mniej więcej 2 lata i jest to limitowany świąteczny zestaw z roku 2017. Jeśli uważnie śledziliście moje media społecznościowe albo choćby i zakładkę społeczność na YouTubie, mogliście się dowiedzieć, że ten zestaw był w tym roku dodawany w Rossmannie do zakupów LEGO, oczywiście wybranych zestawów za minimum 59,99. Więc się opylało, bo jak się wydało 6 dych na klocki w Rossmannie, to właśnie ten zestaw był dodawany totalnie, totalnie gratisowo. On był do kupienia, jak dobrze pamiętam, 2 lata temu za 42,99 albo 44,99. Mamy tutaj trzy minifigurki, mamy też jakieś takie małe stoiska z jarmarku świątecznego oraz pociąg. W tamtym czasie były dostępne dwa takie zestawy. Ja niestety na ten się nie załapałem. Kupiłem tylko ten drugi, no a ten po prostu dzięki temu mogłem sobie uzupełnić, bo tak na dobrą sprawę on swego czasu, znaczy swego czasu właściwie całkiem świeżo przed tą Rossmannową promocją, chodził na Allegro po jakieś 70-80 zł, więc dużo. Teraz wydając niższą kwotę na jakiś inny zestaw w Rossmannie, ten dostawaliśmy gratis, więc tak szczerze mówiąc za 60 zł nie dało się zrobić zakupów, ale kupując zestaw za 8 dych, mieliśmy zestaw, który kupiliśmy, no i oczywiście ten. Ała! Ale sobie wygiąłem, dobra. Ja po prostu nie lubię tych miękkich kartonów, one są trochę smutne. Odkładam pudełko trochę na bok. O, i tutaj jest właśnie zdjęcie tego zestawu drugiego, który miałem. On był z choinką, tutaj były fajne te elementy ogrodzenia, dwójka dzieciaków i jakaś babulinka, która ciągnęła sobie sanki. Tutaj dzieje się, wydaje mi się, nieco więcej. Przede wszystkim nie mamy dwóch figurek dzieciaków, tylko jedną. No i dwóch dorosłych. Dodatkowo bardzo fajna tutaj taka mapka, ciekawa latarenka, ładny ten miniaturowy pociąg, choinka, która też jest spoko, no i dwa jakieś tam stoiska z grzańcem, ciastkami i tak dalej. Uwielbiam jarmarki świąteczne, można sobie zawsze na nich kupić ciekawe <laughs> pamiątki, które oczywiście można spożyć na miejscu, a w większej ilości zabrać do domu. Tutaj oczywiście jest pokazany zestaw już po złożeniu. No i tak to mniej więcej się prezentuje. Woreczki w środku znalazły się trzy. Bardzo taki malutki, taki w sumie niewiele większy od tego pierwszego. No i w tym mamy oczywiście najwięcej elementów konstrukcyjnych. Natomiast warto zwrócić uwagę na tą choinkę, bo choinek ostatnio w LEGO w ogóle jest jakiś deficyt, więc każdą choinkę, która trafia do moich zbiorów, traktuję bardzo poważnie. Zestaw może niewielki, ale naprawdę dzieje się tutaj całkiem sporo. Szczególnie biorąc pod uwagę to, że pudełko, w którym te elementy się znalazły, było naprawdę niewielkie, a po zbudowaniu naprawdę mamy sporo tych takich wysepek niedużych konstrukcji. Zobaczmy może po kolei, jak to wszystko wygląda.
Pociąg jest skonstruowany w dość prosty sposób. Mamy lokomotywę, która oczywiście jest podpięta do dwóch wagoników. No i te wagoniki zostały ozdobione po bokach czerwonymi i złotymi kwiatuszkami. Same wagony są w kolorach zielono-czarnych, natomiast lokomotywa niebiesko-czarno-złota. Ona trochę może się kojarzyć z ekspresem do Hogwartu, ale myślę, że raczej tylko kolorystycznie, bo jeśli chodzi o kształt, już za bardzo go nie przypomina. Natomiast myślę, że jeśli chcielibyście sobie zbudować taki park rozrywki w klimatach Harry'ego Pottera z LEGO, to pewnie można by z tego zrobić właśnie coś takiego. Oprócz lokomotywy znalazły tutaj się też takie dwie ozdobne wysepki. Mamy taką niedużą ławeczkę, latarnię i tutaj bardzo ciekawy element, czyli tajla 2x2 z nadrukowaną, a nie naklejoną mapą miasta. Bardzo ładnie to wygląda, jest schludne i sympatyczne. No i myślę, że chyba najmniej ciekawy element w tym zestawie, czyli ta, powiedzmy, śnieżna wysepka. No i ona ciekawa staje się tylko dlatego, że mamy oczywiście tutaj choinkę, natomiast sama konstrukcja to trzy serki, zaokrąglona płytka i klocek 2x2. Znalazły się tutaj też stragany z jedzeniem, ale i nie tylko. Tutaj na pewno mamy ciasteczka i napoje, jakieś gorące w kubkach. Mamy to zarówno na górze na reklamie, jak i też w tym miejscu, gdzie oczywiście można już sobie tutaj przyjść i to kupić. Tutaj znalazła się jakaś taka ławeczka z blatem, z miejscami do siedzenia. A co tutaj jest sprzedawane? Szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia. Mamy takiego tajla 1x2 w kolorze pomarańczowym, mamy tutaj jakiś wieniec, ale co tutaj jest, sam chciałbym wiedzieć. Znalazło się też miejsce dla trzech minifigurek. Mamy tutaj pana maszynistę. Fajna czapka, dość standardowy nadruk na buźce, ale myślę, że przydatny. Ładny torsik, eleganckie ubranie, dodatkowo schowany w kieszeń zegarek na łańcuszku. Z tyłu utrzymanie tego nadruku, który widzimy z przodu. Nóżki niestety zostały pozbawione jakichkolwiek nadruków. Tutaj mamy dziewczynkę, która ma typowo zimowy strój, jakąś kurtkę, szal, rękawiczki, no i trzyma właśnie ten element, który nie wiem czym jest. Może to jest ser. Włosy średnio mi pasują do dziecka, bardziej by to pasowało dla dorosłej kobiety. No a tutaj mamy pana baristę, który naprawdę całkiem sympatycznie wygląda. Taki kilkudniowy zarost, włosy zaczesane na bok, fajny uniform, bardzo ładnie wygląda ten uśmiechnięty kubek kawy, naprawdę to jest całkiem sympatyczne. Szkoda tylko, że te nóżki nie dostały nadruku, który po prostu by przeciągnął to, co widzimy na torsiku. No i jeszcze garstka elementów zapasowych, które oczywiście są taką drobnicą, która może nam się gdzieś pogubić. Nie widzę tutaj nic takiego konkretnego, co mogłoby zapadać w pamięć. Czy warto sięgnąć po ten zestaw? Zdecydowanie, niezależnie od tego, czy kupiliście go 2 lata temu na LEGO Shopie, czy teraz dostaliście go jako gratis do zakupów w Rossmannie. To jest po prostu całkiem sympatyczny zestaw, w którym dostajemy 3 tematyczne minifigurki oraz sporo elementów, które pozwolą stworzyć nam choćby taki niewielki świąteczny jarmark. Naprawdę ten zestaw bardzo mi się podoba, fajnie, że mogłem uzupełnić moją kolekcję właśnie tym brakującym setem, którego 2 lata temu po prostu już nie udało mi się kupić, bo go zabrakło tak najzwyczajniej w świecie. No i cóż, jeśli mieliście możliwość, żeby teraz też go nabyć, to to był bardzo, bardzo dobry ruch. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć.